No siema. Skoro trafiłeś na ten film, to zapewne się zastanawiasz, czy opłaca się kupić operację Riptide. Nie, no bo mamy luty, za trochę ponad 2 tygodnie kończy się operacja. Bodajże chyba 20 lutego, nie jestem pewny. No i ty liczyłeś, że będzie promocja, że kupisz za połowę ceny, za nie wiem, 40-30 zł. No a tej promocji zapewne nie będzie, nie? No i trzeba 60 zł wydać. 60 zł to nie jest mało. Nie jest mało, nie jest dużo, no zależy dla kogo. No za 40 zł, za 60 zł można sobie kupić, nie wiem, gierkę, coś fajnego, nie? No a teraz mamy chiński Nowy Rok. Można sobie kupić jakieś gierki tutaj na promocji, kto co lubi. Nie wiem, dla przykładu to jakieś Seven Days to Die za 30 zł jest, no to macie idealnie na gierkę. I co zrobić w takim razie, jeżeli nie macie operacji kupionej? No to należy kupić operację Riptide i wypłacić 50 skrzyneczek z tych gwiazdek. I dlaczego skrzyneczki? No bo skrzyneczki to się opłaca najbardziej. Reszta tam już pokazuję. Reszta z tych kolekcji, naklejek, agentów to jest losowe, nie? To macie bardzo małe procenty, że traficie coś dobrego. Oczywiście, jeżeli macie farta, otwórzcie sobie coś takiego, nie? Wydropcie sobie AWP za kilka tysięcy, przykładowo. No a tak to się opłaca kupować skrzynię operacji Riptide. I dlaczego? No bo ta skrzynka kosztuje na ten moment 2,35 zł. Skrzynka rośnie codziennie o kilka groszy, kilkanaście. Jeżeli teraz byście chcieli ją sprzedawać za te 2,35, no to macie bez podatku 2,05. No jeżeli wejdziesz sobie w kalkulator, to masz A05 razy 50. To wychodzi ci stuwa. To odjąć te 60 zł, to masz 42 zł na gierkę. To 42 zł jesteś na plusie. No a ta skrzynka jeszcze na pewno do tego będzie rosła. Nie wiem do ilu. Dla przykładu posłużę się skrzynią operacji również. Skrzynia operacji Shatterweb. Chwila, tylko ją znajdę, bo tu jest dużo tych skrzynek.
Oj, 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 oj. Jest. No, skrzynia operacji Shatterweb kosztuje 5 zł. Z tego co wiem, to Hydry chyba kosztuje 60 zł. Jeszcze była Broken Fang, to ona jest za 3 zł, nie? No ale to tych skrzynek jest tutaj mało, jest 13 tysięcy na rynku. To ludzie sprzedają ją za piątaka, widzę. Sprawdźmy sobie. O, skrzynka jak wychodziła, to tutaj była za 4-3 zł. Za 3 zł, nie? I ona urosła tak przez pół roku do 12 zł. I tu już zaczęła spadać potem, nie? To trzeba tutaj sprawdzać tą medianę tutaj. Na bieżąco trzeba. No moim zdaniem na spokojnie skrzynię operacji Riptide możecie sprzedać za 3 zł, to jest na 100%, ale tak myślę, że za piątkę może kosztować, nie? No to piątka to jest 4,36, to sobie pomnożycie razy 50, to macie 4,40 razy 50, macie 220 zł. Odjąć 60, nie? To jest 160 zł, nie? Profitu. No i ja właśnie teraz sobie kupię, bo nie mam nawet przepustki. Kupuję ją. Tak, o, autoryzuję. Używam przedmiotu, no i będę wymieniał je teraz. Za te pieniążki co zrobię? W sumie nic nie zrobię, bo te <laughs> pieniążki, te skrzyneczki sobie zachowam na później. Może urosną, może nie. Na pewno taniej niż 2 zł nie będą. Także nic na tym nie stracę, jak będę trzymać, a mogą tylko urosnąć, nie? No i to jest pewne, że urośnie, dlatego jak ktoś chce, może od razu sobie sprzedawać, jak kto woli. No i co? W sumie chyba tyle. Wszystko powiedziałem. No, 40 zł za friko. Jak kto lubi, na gierkę. No dobra. To by było na tyle. Także żegnam. Elo.